W podcaście Festiwalu dla Życia gościem jest ksiądz doktor Jan Uchwat, ojciec duchowny w Gdańskim Seminarium Duchownym. Pokój i dobro. Proszę księdza.
Pokój, dobro, szczęść Boże.
Chciałbym zapytać dzisiaj księdza o kwestię odpowiedzialności za życie, naszej odpowiedzialności za życie. W jaki sposób powinniśmy ją rozumieć? W jaki sposób powinniśmy ją implementować w naszym, w naszym życiu?
To wielki skarb, odpowiedzialność, bo wiąże się z wolnością, wiąże się ze świadomością, czyli z tymi darami, które Pan Bóg nam dał. Jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo, to znaczy wolni, rozumni. Z tym się wiąże odpowiedzialność. To jest piękny dar od Pana Boga. Pan Bóg podzielił się z nami darem rodzicielstwa. On jest, Bóg jest Ojcem, jest źródłem życia, jest rodzicem w tym sensie i z nami ludźmi podzielił się tym darem. Rodzice, małżonkowie, rodzice stają się rodzicami. Małżonkowie stają się rodzicami. W tym momencie też nabywają pięknego odpowiedzial- pięknej odpowiedzialności za swoje dzieci. Owszem, pierwotnie ją mają wobec siebie, wobec siebie samych, odpowiedzialność za siebie samego, odpowiedzialność za współmałżonka i odpowiedzialność za dzieci. Dar, który Pan Bóg daje. Natomiast ten dar odpowiedzialności, on jest, źródłem jest Bóg. Pochodzi od Boga. Został nam dany. Zresztą to odpowiada na niesamowitą godność człowieka. W godności człowieka, nieskończonej godności, która od Boga pochodzi, ta godność domaga się odpowiedzialności za wybory dokonywane przez nas, za wolne wybory, świadomie i w sposób wolny dokonywane wybory. To jest absolutnie konieczne. Rozwijamy się poza tym. Mamy też tę zdolność pięknego rozwijania się, wzrastania, dlatego że podejmujemy odpowiedzialności. I z drugiej strony ktoś, kto unikałby jakiejkolwiek odpowiedzialności z jakiegoś powodu, niestety karłowacieje, nie rozwija się tak, jak powinien się rozwijać. Ona jest bardzo piękna. Odpowiedzialność mężczyzny, odpowiedzialność kobiety, odpowiedzialność taty, mamy. My tego, co więcej, potrzebujemy, żeby wzrastać, żeby być szczęśliwymi.
Odpowiedzialność konkretyzuje się w tych wyborach właśnie, o których ksiądz mówi, których dokonujemy. W jaki sposób poszukiwać wzorca, w jaki sposób odpowiadać na to, że jesteśmy stworzeni na wzór i podobieństwo Pana Boga, w tym sensie duchowym.
Źródłem takiego wniosku <laughs> jest po prostu myślenie najpierw, że ja się zastanawiam nad sobą samym, nad moimi wyborami również. Uprzednio się zastanawiam nad wyborami, których chcę dokonać, a później dokon- dokonawszy wyborów, zastanawiam się również nad tym, co zrobiłem. To jest sumienie. To jest sumienie, czyli taki wewnętrzny głos, wewnętrzny namysł, pewna refleksja, myślenie. Z tego będzie się rodzić odpowiedzialność, z całą pewnością, dla normalnego, dojrzałego człowieka, mężczyzny czy kobiety. Poza tym przede wszystkim mamy wielki skarb, którym jest tradycja Kościoła i magisterium Kościoła, nauczanie Kościoła, gdzie zwyczajnie możemy się uczyć w pewnym sensie zgodnie z wiekiem, zgodnie po prostu z etapem rozwoju i również doświadczenia wiary, możemy się uczyć, słuchać mądrych ludzi, to znaczy pokoleń, które zostały wychowane na tradycji Kościoła, w tradycji, w tradycji chrześcijańskiej. Uczyć się od mądrych ludzi, słuchać i uczyć się, to znaczy doktryna Kościoła, magisterium Kościoła absolutnie nam w tym pomaga. Możemy czasami nie rozumieć, dlaczego tak, dlaczego nauczanie Kościoła w tym zakresie jest, w tym, jest takie. Niektórzy się buntują, nie rozumieją. Niemniej jednak słuchanie i słuchanie tego głosu ułatwia pogłębianie odpowiedzialności.
My często mówimy o tym, że współcześnie jesteśmy w kryzysie ojcostwa, w zasadzie można powiedzieć więcej, w kryzysie rodzicielstwa. Czy zdaniem księdza to też jest kryzys odpowiedzialności, zwłaszcza tej odpowiedzialności za życie? Czy tak moglibyśmy to określić?
Absolutnie tak, dlatego że to są naczynia połączone. Kryzys pewnej tożsamości, po pierwsze, mężczyzny, kobiety, szczególnie mężczyzny, łatwiej to jest obserwowalne.
Mhm.
Kryzys tożsamości, kryzys męskości rzutuje absolutnie i bardzo bezpośrednio na, na odpowiedzialność, później na odpowiedzialność, którą bierze za żonę, za dzieci, także za odpowiedzialność zawodową pewnych wyborów takich społecznych.
Mhm. Mhm. Tak.
To jest <clears throat> absolutnie tak, naczynia połączone, które z tego wynikają. Nie można być odpowiedzialnym najpierw, jeżeli nie mam pewnej tożsamości, poczucia wartości samego siebie, że nie wiem, kim jestem. Nie da się nabyć pełnej odpowiedzialności wtedy. Ona się rodzi na tym fundamencie, powiedzielibyśmy najogólniej, na fundamencie antropologicznym, to znaczy na tożsamości, że ja wiem, kim jestem, jakie mam źródło, jaki mam początek i jaki też mam cel.
Mhm.
Że jestem stworzony do wieczności, do życia wiecznego z Bogiem w niebie, więc wybory, które dokonuję, a więc odpowiedzialności, które podejmuję, nie są, nie mają tylko wymiaru tutaj, czasowego na ziemi, to jest bardziej zauważalne, ale mają też przedłużenie w wieczność, ponieważ wybory Wszystkie dobre czyny idą wraz z nami przed Boży tron i mają przedłużenie w wieczność.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest niesamowita perspektywa. Jak ważna więc jest odpowiedzialność, bo w jakimś sensie rzutuje na życie wieczne.
Mhm. Życie, w zasadzie to, które przeżywamy na ziemi, ono jest, można powiedzieć, częścią tego kontinuum życia wiecznego. Czyli tak naprawdę żyjąc i dokonując wyborów na ziemi, w, od razu wpisujemy się w to, co, co czeka nas dalej.
Dokładnie tak. Mamy początek, ale nie mamy końca. Jesteśmy nieśmiertelni. My, początek to jest moment stworzenia. Początek każdego z nas, człowieka. A to, że jesteśmy nieśmiertelni, dusza ludzka jest nieśmiertelna, pokazuje nam tę perspektywę i wyborów naszych, które mają to przedłużenie w wieczność. Piękna perspektywa, niekończąca się nigdy.
Czy to ta odpowiedzialność za życie i to rozważanie, kierowanie się rozumem w podejmowaniu kluczowych decyzji dla życia, jakby ksiądz, w jaki sposób by ksiądz poradził, zwłaszcza tym ludziom, którzy są w kryzysie, którzy poszukują, którzy, którzy mierzą się z trudnymi decyzjami, z trudnymi wyzwaniami związanymi właśnie z, z życiem w każdym jego etapie, i na początku, i na końcu. W jaki sposób ten metodologicznie wręcz podjąć tą decyzję, w jaki sposób poszukiwać tej odpowiedzialności?
Mieć dobrych doradców, świadków, jeżeli chodzi o rodziców, o małżonków i w tej perspektywie otwartości też na życie, na dzieci. Warto szukać wokół siebie małżonków, rodziców, którzy są szczęśliwi też, którzy żyją tym powołaniem, którzy już wzięli tę konkretną odpowiedzialność na siebie, zmierzyli się z jej konsekwencjami, z trudami, cieszą się radością tej odpowiedzialności, a więc słuchać starszych, słuchać mądrych ludzi, mieć świadków, doświadczonych ludzi. Później to jest własny namysł, przede wszystkim podejmowany ze spokojem. Nie warto się spieszyć. Pośpiech jest złym doradcą zawsze. Więc to jest ten namysł, a ten namysł jest łatwiejszy, jeżeli przemodlę sprawę. Pomodlę się, podejmując decyzję, nie muszę się spieszyć. Modlę się dzień, dwa, trzy, miesiąc, rok, nie wiem.
Mhm.
Ale przemodlona, czyli wpuszczam łaskę Pana Boga, wpuszczam światło Pana Boga do, do swojego serca, do swojego umysłu, zanim podejmę szczególnie ważne decyzje życiowe.
Mhm.
Więc i, i po, ostatecznie zaufać Kościołowi Jezusa Chrystusa, czyli zaufać magisterium Kościoła, nauczaniu Kościoła.
Mhm.
Po prostu to jest akt zaufania, akt wiary, zaufać. To jest najmądrzejsze, co możemy zrobić, ponieważ w tym momencie opieram się na doświadczeniu dwóch tysięcy lat instytucji, tak nazwijmy, która ma dwa tysiące lat.
Mhm.
To jest doświadczenie, którego żaden człowiek nie ma osobiście, nie może mieć.
Mhm.
Więc też ma sens w ludzkim wymiarze zaufanie Kościołowi.
Ja myślę, że to jest bardzo cenna rada. Myślę, że, że trzeba zaprosić wszystkich, żeby z niej skorzystali, zwłaszcza tych, którzy tego najbardziej potrzebują. Serdeczny Bóg zapłać za tą rozmowę księdzu doktorowi i no, liczę, że spotkamy się na marszu.
Bardzo dziękuję. Oczywiście, że spotkamy się na marszu.
Bóg zapłać.
Bóg zapłać.